Szanowni Państwo, mam nadzieję, że już po raz ostatni spotykamy się właśnie w takiej scenerii, jaka jest tutaj za moimi plecami, ponieważ otrzymaliśmy jako gmina Dygowo decyzję z Ministerstwa Kultury, decyzję, która pozwala wykreślić obiekt, którego de facto już od kilku miesięcy nie ma, z rejestru zabytków, a mówiąc wprost, pozwala to po uprawomocnieniu decyzji na uprzątnięcie tego znajdującego się za mną gruzowiska. Jeśli chodzi o sprzątanie tego właśnie gruzowiska, to planujemy na początku przyszłego tygodnia, jak tylko będziemy mieli prawomocną decyzję, przystąpić do tych pierwszych prac, których celem będzie ostatecznie posprzątać ten teren. I tutaj w tym miejscu chciałbym przekazać wszystkim mieszkańcom gminy Dygowo taką oto informację, że ponieważ na tym gruzowisku znajduje się bardzo dużo jeszcze całkiem dobrych cegieł, to chciałbym, żeby przynajmniej w jakiś sposób część tego budynku została w naszej gminie, została wśród mieszkańców. Dlatego każdy, kto jest mieszkańcem gminy Dygowo i kto chciałby, co chcę podkreślić, za darmo otrzymać cegły z tego oto gruzowiska, zachęcam, żeby zgłaszać się do nas, do Urzędu Gminy. Będziemy chcieli, żeby wszyscy, którzy się zgłoszą po tą cegłę, przynajmniej oczywiście w jakiejś tam symbolicznej ilości tą cegłę otrzymali, a myślę, że to będzie w taki sposób symboliczny może zakończenie całej tej historii związanej z tym naszym obiektem, który, jak już wiemy, przeszedł do historii.